Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał. Dzisiaj bierzemy sobie znowu mangę, kolejną mangę. Tym razem jest to Claymore, tom pierwszy potężnego, ogromnego grubasa od wydawnictwa JPF. Norihiro Yagi odpowiada za tą pozycję. Artystę możemy kojarzyć przede wszystkim <laughs> właśnie z tego tytułu, bo on z tego, co się tak troszeczkę interesowałem, wychodził w mniejszych, takich cieńszych wydaniach, no i teraz dostajemy w formie właśnie takiego potężnego 500 czy chyba 600 stron grubasa. Wariant twardej oprawy jest oczywiście jak najbardziej dostępny w preorderach, z tego co się orientuję. Natomiast w przypadku mang ja w te twarde oprawy jakoś specjalnie nie idę. Wystarczą mi miękkie, nie ukrywam. Natomiast warto dodać, że tutaj, no tu mi się coś zagięło w ogóle, ale tutaj w przypadku mang, no tak jak mówię, czasem podkreślam, są takie tytuły, gdzie z automatu mamy je wydane w twardych oprawach, nie musi to być preorder i ja takich dosłownie mam na palcach u jednej ręki, możemy policzyć, bo inaczej się nie dało, a chcę mieć je w swojej kolekcji. To jest tak gwoli wyjaśnienia. Natomiast tutaj miękka oprawa z obwolutą, jeśli chodzi o sam komiks, samą mangę, cena okładkowa jest to 105 zł. Tutaj jeśli chodzi o jakieś opisy, przypisy, takich za bardzo nie mamy. Natomiast tak się prezentuje wewnątrz, pod obwolutą. Bardzo ładne to jest takie z lekkim pobłyskiem jakby te rysunki. Tutaj mamy grzbiet. No i właśnie tu mamy tył naszej bohaterki. A tutaj możemy zobaczyć też w sumie tył, tylko taki troszeczkę w innej prezencji. Także tak to wygląda. Na początku kolor, troszeczkę tego koloru dostajemy, przykładowych grafik. W sumie są ładne i one tak naprawdę wiele nam mówią, jeżeli już znamy historię. Natomiast ja wam jej nie chcę na razie zdradzać. Krótki zarys. Claymore jest to forma nazwy tak naprawdę kobiet, które zajmują się eliminowaniem demonów, tak mówiąc najprościej. Natomiast ciekawostką jest taką, że aby móc to robić i aby móc z nimi walczyć, Potrzebują troszeczkę tego elementu właśnie demoniczności. W jakiej formie ją zdobywają i w jakiej formie są w stanie troszeczkę właśnie tym takim demonem być, albo nawet w połowie, ale móc to kontrolować, żeby nie przewyższyło tej ludzkiej formy. Nie chcę wam zdradzać, tutaj to w sumie zostaje wyjaśnione. Jak i dlaczego na przykład tylko kobiety są tymi claymorami, tak nazywanymi, bo de facto one mają jakieś przydomki, mają jakieś imiona, ale nie chcę wam tego zdradzać. Poznajemy Zakiego i Rakiego, dwóch braci, którzy właśnie mieszkają w jednym z takich miast, gdzie wójt, nie wiem, sołtys, to jakoś to jest nazywane, zatrudnia taką właśnie postać, taką właśnie claymorkę. Nie wiem, może tak użyć określenia. Ta nazwa w ogóle jest przydomkiem od miecza, który dzierżą podczas właśnie tych swoich przygód i walk właśnie z takimi oto demonami. No i oczywiście ta akcja zaczyna się dalej rozkręcać. Rozkręca się do tego stopnia, tu taki będzie troszeczkę mały spoiler, może już metodą dedukcji ktoś sobie tam gdzieś odgadł, że jeden z tych braci generalnie bądź co bądź decyduje się wyruszyć w drogę za naszą bohaterką. Tam zaczyna się wiele dziać. Ich relacje, które poznajemy, są naprawdę bardzo ciekawe. Poznajemy właśnie zarówno jedną stronę tego medalu, nazwijmy to, i drugą. I powiem szczerze, to jest bardzo ciekawe. Nie jest to może nic odkrywczego, aczkolwiek daje satysfakcję. Ja miałem troszeczkę obawy na początku, jak to będzie z tym przy rozwijaniu tej fabuły. Ba, jeśli chodzi o samą kreskę, jest fajna, ale nie jest to taka mangowa kreska, jaką ja najbardziej lubię. Może nie dosłownie tą, co mówimy, cukierkową, ale tu jest troszkę to oszczędnie i nie wiem, czy no nawet trochę bym powiedział, nawiązanie do Berserkera można tutaj by to podciągnąć i ma to jakiś logiczny sens, logiczne wytłumaczenie. Takie trochę też soulsowe, choć tutaj jednak w mniejszym wydaniu, bardziej bliżej Berserkerowi do właśnie serii Dark Souls, Demon Souls, prawda? I ogólnie tych wszystkich Soulsopodobnych pozycji od From Software. Dlatego tutaj zdecydowanie mimo wszystko jako całość trzyma się to przyjemnie, mówiąc kolokwialnej, kupy i czyta się to też przyjemnie. Owszem, są czasami słabsze troszeczkę momenty, ale one szybko dość zanikają poprzez właśnie tą relację naszych bohaterów. Mogę tutaj jedynie powiedzieć, że w pewnym sensie są to trochę takie kolejne misje, które wykonuje nasza bohaterka i może to być trochę, nie wiem, nużące, monotonne, że aha, udała się do kolejnego miasta, pokonała kolejnego wroga, do tego dochodzi jakiś tam wątek fabularny i tak w koło Macieja. Ale na szczęście aż tak nie jest, bo to wszystko gdzieś tam jest wypełniane tymi istotniejszymi elementami fabularnymi, które dają nam taką spójną całość. I nie odczuwamy jakoś specjalnie tego, że właśnie coś takiego się dzieje, że coś takiego ma miejsce.
Więc tutaj zdecydowanie myślę, że warto się interesować tą właśnie pozycją. Co mogę jeszcze więcej dodać? Zwroty akcji, które czasami miewają miejsce, są też w sumie ciekawe, natomiast sama walka może mogłaby być bardziej troszeczkę widowiskowa, choć ona nie wygląda źle. Tylko to jest takie trochę moje czepialstwo, aczkolwiek, tak jak mówię, mogło to być bardziej troszeczkę takie, nie wiem w sumie jakie, <laughs> ale stwierdziłem, że wam o tym powiem. Jako całość naprawdę jest ciekawe, bo czym dalej w las dochodzą pewne elementy fabularne, a końcówka, która troszeczkę mnie zgubiła, zaskoczyła. Myślałem, że rozdział naszej bohaterki tutaj jest tak jakby zakończony i będzie to kontynuowane w innej formie. Będziemy poznawać inne właśnie te postaci tych Claymorów. Okazuje się, że nic bardziej mylnego i tutaj oczywiście też jak najbardziej dostajemy, że tak powiem, rozwinięcie jeszcze bardziej, jeszcze więcej tej całej historii i to tutaj się naprawdę sprawdziło. Końcówka może nie tyle opad szczeny, co naprawdę byłem zaskoczony, że fajnie tak to zostało poprowadzone i dało nam możliwość chęci czekania na kolejny tom, bo przyznam się szczerze, zdecydowanie tak właśnie jest. I tutaj to daje nam taką no dość sporą satysfakcję tego, że wow, pierwszy tom mnie kupił i chcę czekać na kolejny. Fajnie, że właśnie w takiej formie, więc tutaj jak najbardziej jest to mega plus. Claymore też to jest kolejny tytuł, który mnie kupił. Ja nie ukrywam, że JPF no, ma dość szeroką i ciekawą ofertę, jeśli chodzi o mnie. Jako takiego już troszeczkę starszego zgreda, gdzie jednak te oldschoolowe pozycje mogą się podobać. Więc Claymore jak najbardziej tak, na plus, tak jak i w przypadku innych pozycji od tego wydawcy. Nie mówię, że wszystkie, bo niektóre przeczytałem jeden, dwa tomy i sobie na razie odpuściłem, ale w przypadku Claymora raczej będę chciał kontynuować. Także czekam na wasze opinie na ten temat. Czy wy też chcecie czytać, czy czytacie albo znacie tą historię? Oczywiście skomentujcie, będzie mi wtedy bardzo miło. No i nie zapominajcie też o tym, aby polubić, udostępnić, żeby inni też mogli się dowiedzieć więcej na temat tego materiału. Także dziękuję Wam bardzo za obejrzenie. Widzimy się w kolejnych. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.